Kolejny mecz, który dedyk- dedykuję swojemu dobremu znajomemu, Johnemu Bravo. Patrz Spiecha, jak się gra lawem. Chłopcze, wygram z dwoma perfektami w rundach.
Round one.
Pierdoliłeś, że D S S-ów nie umiem, tak? To zobacz, kurwa. Pierdoliłeś mi głupoty Spiecha na priv, że junkyarda robię. No jak kurwa działa, to robię, kurwa. Czemu mam nie robić? Po co zmieniać coś, co dobrze działa? Zastanawiacie się, widzowie i moi drodzy hejterzy, jak ja takie winstreaki osiągam. No to zobaczcie, wygrywam z Fujinami z dwoma perfektami w rundach. O, Junkyardzik, proszę. I D S S, proszę, osiemdziesiąt kurwa damage. I co Spiecha, kurwa, nie umiem? Umiem tym lawem, kurwa, lepiej grać niż ty, kurwa, za dziesięć lat będziesz umiał.
Round three.
Destroyerku, kurwa, zadychę.
Fight.
Jedyne co potrafisz, to pierdolić głupoty na streamie u Skryby, skarżyć się kolegom, że cię, kurwa, wyzwałem po tym, jak ty mnie wyzwałeś. O, zobacz, znowu D S S, kurwa, nie umiem, tak? Bym cię, kurwa, na F T pięć Spiecha zaruchał własną, kurwa, postacią, kurwa, którą mainujesz, czyli lawem. Ty mi się raczej na rankedzie nie trafisz, bo ja nie mam <laughs> destroyera. Za wysokie progi, jak na twoje krótkie nogi, chłopcze.
K O. Round four. Fight.
Jak mnie ładnie przeprosisz, Spiecha, to może, to może z tobą zagram. Jak pokornie ładnie przeprosisz. Zobacz, chłopcze, tak się kurwa gra. Patrz, może się czegoś nauczysz. Destroyerku zadychę.